Okej, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Pokażę wam e, najnowszy tutorial, jak korzystać z narzędzia Bsurface, bo dużo się zmieniło to narzędzie. Mam wrażenie, że poprawili je. Właśnie sobie taki ładny kształt wytłoczyłem. Pokażę, jak z niego korzystać, abyście obiekty typu loft, czyli wytłaczanie złożone, robili. Dlaczego jeszcze raz publikuję tutorial? Dlatego, że w tej wersji Blender dwa dziewięćdziesiąt dwa Alpha, teraz ze stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to narzędzie działa poprawnie i nie ma z nim problemu. To sobie wygładzę ten obiekt, zanim wam okażę. O, teraz wygląda to nieco trochę ładniej. Można różne ciekawe rzeczy wymodelować. Chciałbym rurę wydechową od motocykla wymodelować, to już wam okażę. W opcji Edit i Preferencje trzeba iść do zakładki wtyczki, e, Add-ons i tutaj trzeba wpisać Bsurface, bo to nie jest domyślnie włączane i klikamy na to. Teraz wam pokażę ciekawą rzecz. Może ja zapiszę sobie ten projekt. Dlaczego jeszcze raz publikuję tutorial? Bo używam też programu O B S Studio. E, Jakość dźwięku i wideo będzie lepsza, bo do formatu Matroska nagrywam. No, to jest bezstratny jakościowo format. Mój dźwięk też nie zanika z mikrofonu, bo wcześniej był taki przerywany dźwięk. To sobie kasujemy i pokażę wam technikę, jaką ja używam, aby to działało. Okej, dobra. Aby to działało, musimy coś takiego zrobić. Zanim to zadziała, potrzebujemy dodać poligon. Właśnie, zapomniałem to skasować. Mesh of Bsurface. Pipetą trzeba zaznaczyć to. Jak nie widzicie krawędzi, to musicie, moi drodzy, tu wejść i zaznaczyć to i to w Viewport Display. Tak wam na wszelki wypadek pokazałem. A jak nie widzicie tych kontrolek, to klikacie na to. O, tu się coś pozmieniało.
Lewym przyciskiem myszki możecie przeciągnąć. Na to klikniecie i to się wam pojawi. Następnie, moi drodzy, ja ten poligon usunę, bo ja go nie potrzebuję. O, on będzie zawierał informacje o poligonie. Nie martwcie się, bo tak naprawdę w rzeczywistości poligon jest widoczny, ale jest wykasowany, bo ja będę teraz rysował. Teraz przypiszemy sobie kursor do zaznaczonego. Ten punkt. Dlaczego ten? Bo w widoku Z będziemy malowali. Add annotation. I upewnijcie się, że tu wybieracie trzy D kursor. Dobra, a mogłem inny trochę ten kształt zrobić. Następnie do tego widoku Y przechodzimy, wybieramy sobie znowu trzy D kursor. Ja klawiszem C nacisnąłem, tak sobie ustawiłem, bo można zmienić skrót, aby ustawić trzy D kursor. Następnie do widoku Z przechodzę. Add annotation. Upewnijcie się, że cały czas ma być yy, przez was wybierany trzy D kursor, tak jak ustawiliśmy. Teraz sobie zmienię kształt. Jeszcze jedna rzecz. Jak malujecie kształt, upewnijcie się, że kształty są otwarte. Bardzo ważne. Inaczej wam to nie zadziała. Następnie jeszcze dwa albo trzy kształty, moi drodzy, dodam. A mogłem to bardziej symetrycznie zrobić, ale dobra, mniejsza z tym. To nie jest, to jest, to jest też prawie że techniczny program. Może nie taki jak FreeCAD albo Autodesk Inventor, ale może być. Oho, Holender, zapomniałbym. Zawsze pamiętajcie o tym, placement. Tutaj jest trochę taki płaski bardziej ten kształt rysować. I ostatni kształt taki sam narysuję, tylko że bardziej płaski. Choroba jasna. Czemu tak krzywo? Moment. Nie, dobrze jest. Za bardzo panikowałem. To nie szkodzi, że kursor jest tu. On jest cały czas na tej samej wysokości.
I tu ja, moi drodzy, zrobię coś takiego. Jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. Chciałbym jeszcze jeden taki kształt dodać, ale chciałem zobaczyć, czy to działa. Jest, działa. Idealnie. Ale co jeszcze chcę, moi drodzy, zrobić? Jeszcze jeden taki patent chciałbym zrobić, żeby namalować tutaj. Zaraz powiem, o co chodzi. Bo mamy tu opcję stretch. A jak jest mała ta opcja, to on odpina poligon. Jak jest duża opcja stretch, to on go zapina. Cross to jest ile sekcji tego ma być. A teraz mamy fajny kształt. Follow to jest bardziej, więcej segmentów będzie pionowo dodanych, jak zwiększycie opcję follow. Nie, niech będzie już tak, jak jest teraz. Nie, ja to zwiększę, moi drodzy. O, teraz jest ok. Dobra, ja sobie to zapiszę. Upewnijcie się, że jak zapisujecie projekt, jak macie tekstury, to wybieracie plik External Data. Wtedy wasze tekstury, jak zaznaczycie tę opcję, będą spakowane do pliku Blend. Daję sobie revert opcję, to kasuje poprzednie operacje. Teraz zrobię taki trik. Shift S, kursor do zaznaczonego. A teraz jeszcze jedną rzecz. Sprawdzę jedną rzecz. Jak to będzie z tym. Dobrze pokazuje kursor. Czyli jest tutaj idealnie odmierzony. Właśnie o to chodziło mi. Jak chcę taki sam kształt narysować, ale on, moi drodzy, nie może być zamknięty. Bo chcę sprawdzić, czy naprawili to narzędzie. Tak w przybliżeniu. No, wydaje mi się, moi drodzy, że oni ulepszyli to. Na tej wysokości, aby przylegał, następnie tak. Jak to będzie działało w praktyce, ja nie wiem. Sprawdzam, czy to zostało przez nich naprawione. Add annotation i znowu wybieramy to. I taki sam kształt, albo już bardziej taki... A, inny dam sobie tam.
O Holender, naprawili to, moi drodzy. Te punkty możecie zespawać, ale jedna rzecz mnie niepokoi. Chyba o czymś nie pomyślałem. Nie wiem, czy jest to konieczne. Nie, tu chodzi o inne modyfikatory, bo i tak możecie sobie te poligony zespawać. Nie, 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 to mnie nie interesuje. To była gdzieś taka ciekawa opcja. A, zawsze można użyć tej opcji. Vertex, Center, Align Rotation to Target. Tu włączamy autospawanie. Threshold to jest po angielsku próg. Ok, teraz powinno zespawać. Ja wiem, dla niektórych może to być czasochłonne, ale generalnie mówiąc narzędzie to działa dość dobrze. Tym bardziej, że teraz nowe kompilacje tego programu wydają. Ja znam szybszą metodę, ale nie chciałem się jej używać, bo musiałbym ją dokładnie sprawdzić. Także możemy mieć różne kształty. Nie tylko to. Nie tylko to. Nie będę od nowa wam pokazywał, bo mógłbym dużo ciekawsze kształty uzyskać, ale to jest jedna z zalet tego, jak możecie Bsurface użyć. Oczywiście nie tylko to. Zapomniałem jeszcze jedną rzecz dodać. Coś mi się ważnego, moi drodzy, przypomniało. Kurczę, szkoda, że dopiero teraz o tym mm, wspomniałem. To, to się nie ogranicza tylko do tych możliwości. Bo mamy też Grease Pencil. Moment. Szkoda, że nie pomyślałem o tym wcześniej. Co to jest? To jakiś błąd? Hmm. O nie. Jakiś dziwny błąd tu jest. Dobra, nie będę przedłużał. Krzywa. Plane.
Nie, nie, nie. Tutaj musiałbym... Z tym musiałbym sprawdzić, bo nie pamiętam, jak z tym ustawiałem. Jeszcze się zastanawiam, moi drodzy, czy jeszcze mógłbym tutaj coś z tym zrobić. Chyba jeszcze coś mógłbym wam ciekawego pokazać, bo coś mi się przypomniało. Tak też można. Mm. Kurde, muszę sobie przypomnieć, moi drodzy, bo tam były jeszcze inne takie ciekawe rzeczy, bo to się nie ogranicza tylko do tych możliwości Bsurface. Możliwe, że jeszcze jedną część odnośnie tego narzędzia opublikuję, bo musiałbym obejrzeć angielski wideo tutorial, bo to narzędzie ma ogromne możliwości.